Jak wpływa na nasz obraz USA, że nie jest to takie nieskazitelne, czyste moralnie mocarstwo, tylko jeżeli mafia sięga do samych szczytów władzy w USA, prawda, no to cóż my możemy powiedzieć? Na przykład śmieszną się wydają tutaj sugestie, że fajnie by było, gdyby USA pomogło wyjaśnić przyczyny katastrofy smoleńskiej. No jeżeli po 50 latach oni sami własnego zamachu na własnego prezydenta nie potrafią solidnie wyjaśnić, więc jakże można mieć nadzieję na pomoc w wyjaśnieniu śmierci prezydenta sojuszniczego państwa?
No tak. Tak to wygląda właśnie dzisiaj, że niby, że Stany Zjednoczone nie są tym poważnym państwem. Ja myślę, że po prostu globaliści przejęli ten, jak i wiele innych krajów i nie dopuszczą do tego, aby im ta władza została zabrana. No, co chciał uczynić John Fitzgerald Kennedy. I to nie jest tak, że ten zamach planowała tam powiedzmy CIA, FBI razem z mafią i Kubańczykami, tylko oni byli wykonawcami tego projektu, prawda? Czyli ktoś, kto mógł zlecić, to mógł stać zupełnie wyżej, zupełnie w innym miejscu nawet. Bo też chcieli, że nawet jakby wyszło to, to by okazało się, że ale przecież to nie my, to przecież tutaj byli Kubańczycy, strzelali, jakiś agent tam CIA i mafia.
Tak,
Po prostu ta trójka się ze sobą zgadała i zabili. A podejrzewam, że zupełnie zleceniodawca leży gdzie indziej, nie wśród tych trzech instytucji, tych grup.
tak, dlatego właśnie powiedziałem to, co powiedziałem, że idealnie by było, żeby za tym zamachem stały sowieckie władze, prawda, ówczesne, bo wtedy faktycznie uzyskałyby cel, który osiągnęły, czyli wielkie zaszkodzenie wizerunkowi Ameryki. A każdy, kto próbował zrobić to od wewnątrz i zwalić winę na jakiegoś głupiego Oswalda, zagubionego człowieka po wyjściu z wojska, po prostu dokonał rzeczy, znaczy podciął gałąź, na której siedzi, czyli zaszkodził, zresztą podobnie jak z inwazją w Zatoce Świń było, że miało to być tak, że tutaj udzielamy pomocy demokracji i próbujemy wyzwolić opanowany przez komunistów naród, a okazało się, że zaszkodzili własnemu wizerunkowi bardzo przez tą akcję między innymi.
No tak, tak.
Nie, ja mówię o wizerunku, nie mówię o interesach gospodarczych czy jakichkolwiek, tylko
Że nie wyjaśniono tej zbrodni, tylko ją zatuszowano, prawda? Że to ewidentnie zrobiono.
po prostu domysły ludzi poszły w tak wielu kierunkach, odgrzebano tyle, po prostu jakby ludzie zaczęli grzebać i to, co odgrzebywali, po prostu nieważne już kto zabił Kennedy'ego, dowiedzieliśmy się o tylu brudów na temat USA, że jest to przerażające po prostu.
Mhm.
Mhm. Dobrze, dziękuję ci, Konradzie, za tę informację.
Dziękuję. Udanej audycji.
Dziękuję. To był Konrad. A ja mam do powiedzenia dla was jeszcze o wielu, wielu aspektach tej sprawy morderstwa. Zanim przejdę jeszcze do, już na koniec powiem, jakie mogły być motywy. To już morderców wymieniłem, ale mamy dowody, które są jednoznaczne, bo relacje świadków, zapisy gdzieś, coś tam, że ktoś coś zrobił, nawet fotografie, to jest nic w porównaniu z filmem, czy właściwie filmami, bo mamy dwa takie filmy, dwa potwierdzone, oczywiście są jeszcze inne, ale dwa, które pokazują sam właśnie moment zabójstwa. I jeden z tych filmów jest, myślę, najważniejszym dowodem na to, że w zabójstwie brali udział agenci Secret Service. Ja nie mówię, że wszyscy, to jest oczywiście nieprawda. Wielu naprawdę oddałoby życie za prezydenta i starało się, zresztą jak widać na filmie, ale przynajmniej jeden agent jest potwierdzone, że jest prawdopodobne. To nie jest potwierdzone. Nie da się tego potwierdzić, ale jest prawdopodobne, że brał udział w spisku. W spisku, który miał na celu zabójstwo Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Jest film, tak zwany film The Much More film, który pokazuje z innego ujęcia to, co pokazuje film Zaprudera. Film Zaprudera ujawniony został po jakimś czasie od momentu śledztwa, nawet dosyć sporym czasie. Śledztwo trwało ileś lat. Tak zwana ta komisja Warrena, no, to był skandal w ogóle, co określiła i co ustaliła. Ale do komisji Warrena jeszcze na chwilkę wrócimy. Natomiast o tych filmach. O, tutaj mam informację od Kuby, że za 15 minut powinien być gość, także szykujcie się, za chwilę będzie gość, mam nadzieję, uda się wszystko. Film Much More pokazuje, że William Greer, agent Secret Service i kierowca limuzyny, który właśnie prowadził limuzynę prezydencką, zwolnił tuż przed strzelaniną, doprowadzając niemalże do zatrzymania w otwartym miejscu na środku tej ulicy. Skąd to wiemy? Widać, jak się zapalają światła stopu na tym filmie. Światła stopu tej limuzyny. Lincolna zresztą.
I nie ma tu dyskusji z tym, że się nie zapalają. Oczywiście sceptycy by, a to nic nie widać na tym filmie, nic się nie zapala. Wyraźnie się zapalają. Więc na filmie Zaprudera wygląda, jakby cały czas ta limuzyna jechała ze stałą prędkością. Czyli film Zaprudera prawdopodobnie jest sfałszowany. Zostały wycięte klatki. Albo film Muchmore jest sfałszowany i tak dalej, i tak dalej. Ale logika wskazuje na to, że film Zaprudera został sfałszowany, natomiast film Muchmore jest oryginalny i prawdziwy. I widać na tym, że kierowca zatrzymuje się to dosyć długi czas i nie rusza, jeżeli pierwsze strzały na pełnym gazie, gdzie powinien to był zrobić. Nie. Dopiero zaczął przyspieszać już po ostatnim strzale. Pod ostatnim danym trzecim strzale. Prawdopodobnie może były dwa strzały, jeszcze nie są potwierdzone te trzy, ale na pewno były dwa. Większość jednak badaczy mówi, że były trzy strzały. Dopiero po tym trzecim strzale zaczyna przyspieszać. Jest to coś niebywałego i jeszcze, że odwraca się do prezydenta. On nie jest tym, kim ma sprawdzać stan prezydenta. On ma po prostu jak najszybciej oddalić się z rejonu strzelaniny, rejonu niebezpiecznego. A jednak odwrócił się, żeby sprawdzić. Może strzelał. Też są wersje, że po prostu film Zaprudera został sfałszowany, aby nie było widać tego, że po prostu strzela też do prezydenta. Nie wiem, tego nie chcę oceniać. To już tak daleko idących, ale na pewno pomógł zamachowcom, zwalniając limuzynę i nie przyspieszając w momencie, kiedy został oddany ostatni strzał. Huh. To jest właśnie ciekawe, najważniejsza chyba rzecz z tego filmu Muchmore, pokazująca, że coś nie tak jest z filmem Zaprudera i z całą wymową, że limuzyna nie zwalniała, tylko jechała cały czas z tą samą prędkością. Było zwolnienie ewidentne, czyli danie po prostu sygnału, pokazanie, ułatwienie pierwszego strzału. Tutaj jeszcze mam kilka ciekawych rzeczy dotyczących świadków. Świadkiem był właśnie James Tague, który został trafiony rykoszetem właśnie podczas tej strzelaniny, jako jeden z niewielu trafionych. No, oprócz jeszcze Johna Fitzgeralda Kennedy'ego był trafiony John Connally, który był gubernatorem Teksasu, też właśnie został postrzelony rykoszetem.
James Taghiu, on żyje do dzisiaj i często właśnie opowiada o tym, co widział. Był bardzo blisko, bardzo blisko, naprawdę został ochlapany, tak jak on mówi, że po prostu te resztki ciała Kennedy'ego został sam tak blisko stał, że został tym też, no tak nieładnie powiem, ale ochlapany tymi szczątkami ciała Kennedy'ego. Gubernator Teksasu, jeszcze to jest ciekawa sprawa, ale to myślę, że na koniec zostawię, bo dotyczy to bardzo takich daleko idących hipotez. Julia Ann Mercer widziała faktycznego mordercę, który wysiadł z ciężarówki. Ciężarówka ta, wyobraźcie sobie, była prowadzona przez Jacka Ruby. Tak, tego samego Jacka, który odsiadywał do końca swojego życia wyrok, tam zmarł na raka, odsiadywał wyrok za zabójstwo na Lee Harvey Oswaldzie, który to Jack Ruby był potwierdzonym mafiozem, takim gangsterem. I to właśnie zeznała Julia Ann Mercer. Świadków było znacznie, znacznie więcej tego wydarzenia. Pozwólcie, że jeszcze przedstawię wam kilku takich najważniejszych. Było także kilku świadków właściwie anonimowych, osób, które nie ujawniły się. Była tak zwana Babuszka Lady i jest to pseudonim oczywiście kobiety, która mogła sfotografować bardzo wyraźnie najbliżej miejsca zdarzenia strzelaniny Johna Fitzgeralda Kennedy'ego, ale nie ujawniła się zupełnie. Być może, ja tak tutaj chciałbym troszeczkę może wybiec w przód, że pewną hipotezę nadać, że być może zabrano jej po prostu aparat. Więc jeżeli zabrano aparat, ona nie miała już czym się zgłosić, do kogo. Ona wtedy prawdopodobnie pomyślała, że zostanie to zdjęcie wykorzystane, a jednak nie było. Więc mogło do czegoś takiego dojść. Także Abraham Zapruder to był przedsiębiorca, wytwórca kobiecych ubrań i znany właśnie z tego filmu, najbardziej znanego filmu, na pewno go oglądaliście, na pewno obejrzeliście ten film, gdzie pokazane jest wyraźnie to morderstwo. Film niemy, jeśli dobrze pamiętam, on nie miał dźwięku w sobie.
Z takich jeszcze no, ludzi, którzy byli ważni dla sprawy, no to na pewno Jacqueline Kennedy. Tutaj nie ma co nawet mówić w tym temacie, a ona była w szoku przez długi czas, także trudno było cokolwiek no, uzyskać od niej i tak naprawdę nie chcieli jej tak męczyć komisję, komisja Warrena na przykład. Mnóstwo było tych świadków, jak Jen Hill, którzy potwierdzali wszyscy, czy też na przykład Howard Brennan. Ci wszyscy świadkowie potwierdzają, że John Fitzgerald Kennedy został postrzelony w głowę w specyficzny sposób, co jest jakby zatuszowane na filmie Zaprudera i świadczyłoby o tym, że strzelec nie wykonywał strzału z tamtej składnicy, tam gdzie rzekomo przebywał Lee Harvey Oswald, tylko właśnie z zupełnie innej strony. Mary Muchmore, to jest właśnie od nazwiska ten film Muchmore, to jest osoba, która sfilmowała to właśnie przebieg wydarzeń tych, które są na filmie, tak zwanym The Muchmore Film. I właściwie chyba filmowała to córka, jeśli dobrze pamiętam, tej Mary Muchmore. Córka albo wnuczka, już nie pamiętam dokładnie, ale